Moi widzowie, z tej strony ja oczywiście ZlotyKiel, a to no taki, można powiedzieć, że coś w stylu shortsa, a nie shortsa, bo zobaczycie urywkę tego, co y, działo się na streamie z Only P V P jakiś, y, no coś około miesiąca, dwóch miesięcy temu. Ja tego nie wrzuciłem, ale no chyba najwyższa pora. Jest tam trochę pokazane, co, jak się zachowuje Gildia PUMA w stosunku do innych graczy i Gildia Lion, a szczególnie w stosunku do mnie. Więc no. Yy, tu macie urywek. Czekaj, bo muszę koksa zjeść. Się w kiebie. Patrzcie. Po ulicy idzie pies, idzie pies, idzie pies.
Jadę sobie na rowerze, własnym oczom już nie wierzę. Na przystanku siedzi pies, ma na szyi G P S.
Ja pierdolę. Nie, czekaj, to powinna być piosenka Idziemy do zoo.
Jest, jest G P S, ma kudłaty pies. Jest, jest G P S, ma kudłaty pies.
To jest chłopie idealna na ten moment.
Po ulicy idzie pies, idzie pies, idzie pies, ma na sobie G P S, G P S, G P S.
Jak się knokają za mną, ja pierdziu, jak zboczeńce.
Po ulicy idzie pies, idzie pies, idzie pies, białą plamę ma na brzuchu.
Ja nie mam tego nawet satysfakcji, że mogę sobie takie jaja porobić, bo to jest tak wkurzające, jak ktoś za tobą tak biega.
Po ulicy idzie pies, idzie pies, idzie pies, ma na sobie G P S, G P S, G P S.
No i dobra, Pumiak, dobrze.
Po ulicy idzie pies, idzie pies, idzie pies, białą plamę ma na brzuchu.
Mamie, mamie, nocne. No goddammit, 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 goddammit. Goddammit.
Po ulicy idzie pies,
To nie level. Kurwa, impossible. Ja pier...
ma na sobie G P S.
Nie! A. No nie, no nie, no nie, no nie. Nie damy się, nie damy się. Ole, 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 ole. Chyba w łeb. O kurwa mać.
Telefony i smartfony, dzisiaj każdy zakręcony.
Ole, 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 ole.
Nawet ten kudłaty pies ma na sobie G P S.
I chuj w łeb, i chuj w łeb.
Jest, jest G P S, ma kudłaty pies.
O kurwa, goni mnie dalej.
Jest, jest G P S, ma kudłaty pies.
Ja pierdolę. Ale spierdolamy stąd.
Po ulicy idzie pies, idzie pies, idzie pies, ma na sobie
Nara, nara.
I got broads in Atlanta, just to lean the family.